Od soboty piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w kościele pod wezwaniem Świętego Wawrzyńca w Luzinie trwają misje święte, które prowadzą dominikanie ojciec Tomasz Zamorski i ojciec Arkadiusz Wojtas. Msze z naukami misyjnymi w dni powszednie są odprawiane o godzinie dziewiątej, osiemnastej i dziewiętnastej trzydzieści. Dzień misyjny rozpoczyna nabożeństwo o ósmej trzydzieści, a kończy apel misyjny o dwudziestej trzydzieści. Spotkania misyjne dla młodzieży odbywają się o dziewiętnastej trzydzieści. Zakończenie misji świętych odbędzie się trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. O godzinie siedemnastej trzydzieści odprawiona zostanie msza święta, a następnie procesyjnie wierni podejdą do krzyża misyjnego. W najbliższy piątek jedenastego kwietnia zapraszamy wiernych na Śmiechowską Drogę Krzyżową, która przejdzie ulicami Wejherowa, Rybacką, Necla i Gryfa Pomorskiego. Rozpoczynamy mszą świętą o godzinie osiemnastej trzydzieści w parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Następnie około godziny dziewiętnastej wyruszy Droga Krzyżowa. Zakończenie przy krzyżu misyjnym parafii Świętego Boromeusza. Taca zebrana podczas Eucharystii przeznaczona będzie na budowę kościoła Świętego Karola Boromeusza. Hasłem przewodnim uroczystości będzie: Przebij Kościół, a przebijesz Najświętsze Serce Jezusa. Zachęcamy wiernych do udziału. Weźmy ze sobą świece, lampki czy znicze. Niech to będzie nasze wspólne wyznanie wiary. Proboszcz Andrzej Leszczyński. Fundacja Tu Odpoczniesz, ojciec Franciszek Chodkowski, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czwartek, o godzinie siedemnastej zaprasza na wieczernik modlitwy w intencji kapłanów i rodzin oraz o triumf Niepokalanego Serca Maryi. Nabożeństwo odbędzie się w kaplicy Domu Pielgrzyma przy klasztorze Ojców Franciszkanów w Wejherowie przy ulicy Reformatów dziewiętnaście. Wieczernik modlitwy rozpocznie się Eucharystią, po której nastąpi adoracja Najświętszego Sakramentu. Towarzyszyć będzie nam fragment Pisma Świętego z Ewangelii według świętego Mateusza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy obciążeni i utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię.